Hej, cześć, z tej strony Xen, witam was w kolejnym odcinku z gry Friday Night Funkin'. I dzisiaj taki troszkę odcinek specjalny, gdyż wyszedł mod z Mr. Beasta, który tutaj nas zachęca, żebyśmy wpłacali pieniądze na ratunek oceanów. Więc w sumie razem z nim możemy poratować oceany. Zostawię w opisie linka, jeśli chcecie zdonatować tam, wesprzeć tą całą akcję, no to serdecznie zapraszam. No i co, lecimy. Piosenka Beast Funkin' Song. Lecimy.
3, 2, 1, go!
No, tu macie stronę, ale to jeszcze w opisie będzie. Mod zrobiony przez tego i tego. No i mamy Mr. Beasta, TeamSeas. <laughs> Oj kurde, ale śmieci na tej plaży jest. Oj kurde, nawet śmieci tutaj są jako te strzałki, <laughs> które nas atakują. Dobre, naprawdę. No, więc jeśli chcecie, no to serdecznie zapraszam i zachęcam was do tutaj wspierania. Naprawdę warto. Mr. Beast akurat robi bardzo fajne zbiórki pomagające planecie.
Team Seas.
No i zawsze się jakoś można włączyć. Kurde, ale to jest... Dobra, trzeba się skupić trochę. Może zrobimy na full combo. Piosenka zasługuje. Ale no. Jezu. Kurde, dwa misy. Kurde, zawsze jak mówię full combo, no nie mogę. W ogóle fajnie wygląda ten Mr. Beast. Naprawdę, tak jakby... Nie no, jak w realu nie, ale... Taka kartonowa wersja jego bardzo dobrze zrobiona. Nie podobają mi się te śmieci. Że to nie są zwykłe strzałki, tylko właśnie takie ewidentnie jakieś puszki latają czy coś. O, ale kurde, fajna. Fajny bicik. Ratujemy oceany! Kurde. Ze śmieci cholernych. Ludzie śmiecą, trzeba to posprzątać, kurde. Dobra. Kurde. Ty, w sumie zamiast unikać tych śmieci, można by było zrobić tak, że trzeba je zbierać. To może nawet lepsze by było. Takie bardziej pasujące do tej całej zbiórki. Co nie? <laughs> No czemu mamy zostawiać śmieci? Kurde, zbierać! A nie. <laughs> Nie, dobrze. Jak na po prostu zrobienie zwykłej akcji i zrobienie moda tutaj w sprawie tego, piosenka świetna jest. 21 misów, wstyd. Ale chyba przez to, że klikam też te śmieci, zalicza misy. Bo ja dużo kliknąłem tych śmieci. <laughs> Ikonka dobrze zrobiona, Mr. Beasta, naprawdę.
Wy segregujecie śmieci? <laughs> Możecie napisać w komentarzach. Zawsze jakieś pytanie. Kurde. No i udało się przejść, kurde. No to jeszcze on coś, jakąś solówkę? No nie. To takie zakończenie. O kurde, coś wybuchło chyba. <laughs> No dobrze, tak by się prezentował tutaj nasz BeastFunkin Song TeamSeas. Jeśli oczywiście chcecie donatować, to zapraszam do opisu. No i co, ja się z wami żegnam. Jeśli podobał się odcinek, zostawcie lajka, subskrypcję, a ja się z wami żegnam. Do zobaczenia i pa pa!